No dzisiaj myślę, że mieszkańcy Siedlec, ale także i ratownicy medyczni spotykamy się tutaj, aby w tym symbolicznym marszu dać sprzeciw tej niespotykanej agresji, z jaką się spotkał nasz kolega, który niestety przepłacił za to życiem, niosąc pomoc drugiemu człowiekowi. Niech ten marsz będzie ostrzeżeniem dla wszystkich, którzy będą chcieli podnieść rękę na ratownictwo medyczne.
Spotykamy się dzisiaj na symbolicznym marszu pamięci po to, żeby upamiętnić kolegę ratownika, który zginął podczas pracy, w dniu, kiedy ratował inne życie. Chcemy się przeciwstawić tym wszystkim aktom agresji wobec ludzi, którzy na co dzień poświęcają się, ratują życie innym, drugiemu człowiekowi.
Ostatnią sesję Rady Miasta Siedlce rozpoczęliśmy minutą ciszy ku uczczeniu niestety tragicznej śmierci świętej pamięci pana Cezarego Lotkowskiego. Niewyobrażalny akt agresji, taki bardzo ohydny w swoim wyrazie, ponieważ dotknął człowieka, który ratował życie. Niezrozumiałe kompletnie i absolutnie godne potępienia. Nie zgadzamy się z tym, nie zgadzamy się z taką brutalizacją życia społecznego, stąd dzisiaj nasz udział. Dużo jest radnych i dzisiaj maszerujemy w tym marszu, żeby uczcić pamięć tego człowieka, ale jednocześnie, żeby zaprotestować przed tak bardzo brutalnym postępowaniu w życiu społecznym. Muszą być zmiany dotyczące ratowników, muszą chronić przede wszystkim, oni ratują życie, ale przede wszystkim te zmiany muszą chronić ich.